Dawaj Bruno, dawaj, dawaj! Dajesz!
Dawaj, Adi! Dawaj, Bruno!
Bieg na dystansie dwóch kilometrów ukończyłem na osiemnastym miejscu w kategorii U dwadzieścia trzy oraz trzydziestym trzecim miejscu Open. dwadzieścia dni poprzedzających start nie przebiegłem ani jednego kilometra. Przez cały październik zmagałem się z bólem wewnętrznej strony piszczeli. Po starcie na M P w biegu na pięć kilometrów trzeciego listopada zrezygnowałem z dalszego treningu. Badanie U S G wskazało na zmiany w warstwie korowej kości piszczelowej świadczące o przeciążeniu i ryzyku złamania zmęczeniowego. Podjąłem pewną decyzję i pragnę się nią z wami podzielić. Koniec. Tak zatytułowałem ten film i nie bez powodu. Kończy się bowiem pewien bardzo ważny i długi etap w moim życiu. Nie, nie kończę całkowicie z bieganiem i już wyjaśniam, co zamierzam zrobić. Zacznijmy zatem od początku. Biegam od około dziesięciu lat. dziesięć lat temu poszedłem do klasy sportowej w szkole podstawowej numer pięćdziesiąt cztery imienia Wacława Kuchara w Bytomiu. Tam rozpoczęła się moja przygoda, gdzie pod okiem trenera Dariusza Laksy stawiałem pierwsze biegowe kroki i to dzięki tej osobie tak wciągnąłem się w to bieganie.
Kolejne e, zwycięstwo. Zdecydowane.
Dajesz, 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 Bruno! Super!
W późniejszym czasie poszedłem do Gimnazjum Mistrzostwa Sportowego w tym samym mieście, w Bytomiu, gdzie przez trzy lata trenowałem pod okiem trenera Janusza Szczyrka. Następnie do liceum poszedłem gdzie indziej, nie była to szkoła sportowa, ale pod okiem tego samego szkoleniowca rozwijałem skrzydła i w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy wyprowadziłem się na studia do Krakowa, zmieniłem trenera i od wtedy byłem pod okiem trenera Grzegorza Sobczyka. Jak możecie zauważyć, całe moje życie mm, trenowałem pod czyimś okiem. Zawsze ten trening był układany, a ja go realizowałem. Natomiast nieodłącznym elementem przez prawie całą tą przygodę były notorycznie męczące mnie kontuzje. Niezliczona ilość kontuzji. Ja zawsze wierzyłem w swój potencjał sportowy, a tak naprawdę wiary dał mi mój wynik na Mistrzostwach Polski Młodzików, kiedy miałem rocznikowo piętnaście lat, skończone czternaście, gdzie zająłem czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski U szesnaście, ledwo co przegrywając medal o trzy dziesiąte sekundy, gdzie na początku tego sezonu kilka miesięcy wcześniej nic totalnie tego nie zapowiadało. Jednak po tym rezultacie dalej te kontuzje się powtarzały i nie mogłem nawet zbliżyć się do tego poziomu, o którym marzyłem.
Teraz mamy listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, także od mojego najwyższego miejsca na Mistrzostwach Polski minęło ponad sześć lat. Nie poprawiłem <laughs> tej pozycji na, na zawodach rangi Mistrzostw Polski i nie zapowiada się, żeby było to możliwe, gdyż aktualnie zmagam się z kolejną kontuzją, a konkretnie z stanem przedzłamaniowym kości piszczelowej. Po prostu w wyniku przeciążeń treningowych struktura kości zaczęła się zmieniać i z opisu U S G, które wykonałem, dowiedziałem się, że no jest to taki stan, że jeszcze trochę bym tą nogę przemęczył i prawdopodobnie nabawiłbym się złamania zmęczeniowego, które już na przynajmniej dwa miesiące wyeliminowałoby mnie z biegania. I możecie sobie pomyśleć, okej, no tam nawet jakbyś złamał tą piszczel dwa miesiące. Ale nie chodzi tutaj o to. Jeśli zliczyć sobie całą moją przygodę biegową, te dziesięć lat, to myślę, że z dobre cztery lata przynajmniej ja w ogóle nie biegałem, jakby zsumować wszystkie te okresy kontuzji. Także to jest przeplatany cykl po prostu. Biegam, biega mi się coraz lepiej, zaczynam trenować ciężej, w pewnym momencie łapie mnie kontuzja, nie biegam jakiś czas, wracam i znowu już kiedy wydaje się, że wszystko wraca na, do, na właściwe tory, zataczamy pętlę. Aktualnie nie biegam prawie trzy tygodnie. Ostatni raz biegałem na Mistrzostwach Polski w biegu na pięć kilometrów w Kolnie, z którego notabene razem z chłopakami z Kraków Athletics Team wróciliśmy ze srebrnym medalem drużynowym, także, także mam choć jeden pozytyw w tej sytuacji. Natomiast startując na tych zawodach wiedziałem, że konieczna będzie przerwa, bo w tygodniu poprzedzającym ten start każdy trening powodował po prostu już u mnie niechęć i zbierało mi się na, na płacz praktycznie codziennie, bo wiedziałem, ile bólu mnie czeka na treningu. Po prostu uczucia, jakby mi ktoś łupał młotkiem w kość. No i też takiej bezradności, złości, że kolejny raz dzieje się to samo, a ja czuję, jakbym nie miał na to wpływu. W trakcie tej trzytygodniowej niemalże przerwy uświadomiłem sobie, że tak naprawdę od kiedy trenuję wyczynowo, załóżmy, że teraz jest to już osiem lat, bo pierwsze lata w podstawówce to jeszcze nie był taki super ukierunkowany, yy, mocny trening. Na przestrzeni całej tej przygody zaliczyłem dwa sezony, z których jestem zadowolony pod względem wyników i był to rok dwa tysiące osiemnasty, kiedy, tak jak wspomniałem, zająłem czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski Młodzików i rok dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli nie tak dawno, kiedy osiągnąłem większość moich rekordów życiowych. Na osiemset połamałem dwie minuty, na półtoraka pobiegłem cztery zero zero zero, a forma była na wynik przynajmniej myślę dwie sekundy lepszy i osiem trzydzieści siedem na trójkę. Kiedy tak na to spojrzałem, pomyślałem sobie, boż, przecież to, co ja uważam za czynność, sferę życia, która mnie uszczęśliwia, tak naprawdę zdecydowanie częściej powoduje u mnie smutek, złość, frustrację niż te pozytywne emocje, które oczywiście też się przeplatają, bo sam trening daje mi radość, ale kontuzje, które w moim przypadku były nieodłącznym elementem tego treningu, bardzo dużo odbierają przyjemności i radości z tej pasji, a także pogarszają za każdym razem moje samopoczucie psychiczne, co no, na dłuższą metę jest bardzo dużym kosztem. No i dochodzimy teraz do sedna tego, co chciałem wam przekazać, mianowicie <clears throat> w zeszły weekend w trakcie fajnej, pięknej, długiej przejażdżki na rowerze, kiedy miałem dużo czasu na przemyślenia, poszedłem na nią bez słuchawek, więc byłem sam ze swoimi myślami. Poczułem, że po prostu miarka się przebrała, coś we mnie już pękło i że muszę coś zmienić w swoim życiu, w swoim podejściu do tego sportu, bo zarówno moje zdrowie psychiczne nieustannie cierpi, jak i moje ciało w końcu może poważniej niż dotychczas odmówić posłuszeństwa. Z tego powodu zdecydowałem zakończyć współpracę z trenerem Sobczykiem, złapać chwilę oddechu i, i dać sobie taką przestrzeń na zastanowienie się tego, co chcę dalej robić, bo na pewno chcę dalej działać w bieganiu, chcę sam biegać. Pytanie, czy będę jeszcze startował w zawodach, czy może jakoś bardziej od strony stricte medialnej się w to będę angażował, nie wiem. Myślę, że raczej zostanę też przy swoim bieganiu, tylko właśnie będzie to moje bieganie przez duże M, bo mm, zamierzam zrezygnować całkowicie z opieki trenerskiej i biegać sobie tak, jak na to będę miał ochotę. Jeśli wyznaczę sobie jakiś cel pobiegnięcia na, na zawodach, osiągnięcia jakiegoś rezultatu, wydaje mi się, że na przestrzeni dziesięciu lat biegania na tyle dobrze poznałem swój organizm i e, różne metody treningowe, że wiem, co mi służy, wiem, co mi przeszkadzało i nie podobało się u poprzednich trenerów i myślę, że mogę jeszcze coś fajnego w przyszłości pobiec, ale na ten moment moje ciało daje mi cały czas czerwone flagi, żebym po prostu na chwilę się zatrzymał. I tak też robię, ale nie bójcie się, z internetu nie znikam, będę dalej tworzył tutaj treści i myślę, że po takiej zmianie no, życiowej ten kanał tak naprawdę może rozwinąć swoje skrzydła, ja mogę rozwinąć skrzydła, w głowie zarysowują mi się także inne pomysły, co mógłbym y, robić, żeby wnieść coś dobrego do tego świata biegowego, ale o tym mam nadzieję, że kiedyś po prostu przekonacie się z, z czynów, a nie tylko z moich słów. Zatem do zobaczenia w kolejnych materiałach, bo tak jak powiedziałem, na pewno nie znikam z internetu i mam nadzieję, że będą to materiały nieco bardziej radosne, pozytywne i zapewniające fajniejszą rozrywkę. No ale takie jak ten dzisiejszy też są potrzebne, bo pragnę być zawsze z wami transparentny i autentyczny. Do następnego. Yo!